Ej, co ja miałem zrobić?
Miałeś zrobić kurwa streama, pokazać okno to, gdzie jest ten.
No to wejdź teraz na tego tam i tam jest pokazany stream.
Już jest, no.
Widzisz? Jest już.
Okej.
No i patrz.
Dobra.
No i patrz, poczekaj, zróbmy jeszcze tak, żebyś nie miał.
Weź tylko to okno tego, no nie? Folderów czy coś.
Patrz, nie, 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 poczekaj, zróbmy tak, żebyś widział, że jest.
Tak, to. To po co słuchaj, chcesz na nowo po prostu ściągnąć to?
Mhm, chcę ci pokazać, jak to działa.
Dobra.
To teraz tak, przeglądarka plików, Nestopia.
Mhm. Dobra, ściąga się, nie?
Jeszcze streama robię, to wiesz. To nie wiem, jak to się ściąga w ogóle.
Ty, no dobrze idzie. <laughs> 2 mega na sekundę.
No jest. I teraz tak. Wchodzę w ten folder.
No. Wejdź w ten folder, tylko wiesz o tym, że ja mam trochę opóźnienie, co nie? To weź zamknij tą przeglądarkę plików od razu.
No dobra.
Dobra, to prawym wypakuj, no. Dobra, no. Wypakuj do, dobra. Okej, no otwórz to. Tak. To weź tak. Aha, to wiesz co, teraz tak, o dobra, to czekaj. <clears throat> Czekaj. Już ci daję ten poradnik, no nie? Jak to zrobić? Ogólnie, no nie. Folder zrób sobie, nazwij sobie tak. Ten, wiesz co, ten, weź wstecz wyjdź. Kliknij OK, no nie? Weź tylko raz wstecz, żeby ten folder główny był. Znaczy folder, gdzie są wszystkie foldery, co nie? Żeby się nazywał inaczej trochę. Żeby nazywało się dokładnie tak.
Bo może być właśnie, że to o to chodzi.
Jak? O co chodzi jeszcze raz, że co mam zrobić?
Dobra, czekaj. Ja sobie inaczej, dobra.
No, skopiowałem to, no. No, skopiowałem tą nazwę i teraz...
I gdzie ją zmieniłeś? Weź pokaż na tym, na streamie. Gdzie ją wrzuciłeś?
Ale gdzie mam ją wrzucić? Tą nazwę, co mam z tą nazwą zrobić?
Wiesz co, po prostu ten folder, wejdź teraz w ten folder tutaj, co jest, coś na nie. Weź ten Nestopia 145, weź teraz wejdź w niego, no nie. Tam będziesz miał taki sam folder znowu, co nie? Kurwa państwo.
I to muszę zrobić tą Nestopię
Czekaj chwilę, bo coś mi się kurwa tutaj pierdoli ten.
148.
Słuchaj, nie. Weź taką, tutaj weź, to co zrobisz, weź tą,
Na D muszę to zrobić, na Pegasusie. Stary, ja to w D muszę zrobić, muszę nazwać ten folder Pegasus, teraz to widzę. Ojoj.
wiesz co, czekaj chwilę, bo kurwa tako.
Aha.
Dobra, zrób ten folder, no.
A, Pegasus, aha, i tutaj jest to.
Teraz weź. Okej, weź teraz taką, stój. Otwórz folder Pegasus, co nie? Tutaj weź sobie ten folder i weź tą nazwę, no tą, okej. Dobra. I teraz tak o. Tutaj to, te wszystkie pliki, co są, zaznaczyj wszystkie foldery, no nie? Dobra. To zamknij to teraz, zamknij. Zamknij to na sobie, zamknij tą.
No masz opóźnienie, wiesz?
Wiem.
Mocne opóźnienie masz.
I weź to teraz wszystkie te pliki, wytnij i wrzuć do tego folderu, co zrobiłeś. Tam gdzie jest Pegasus, tego folderu, no. Tutaj, to wszystko wrzuć tutaj teraz. Ja będzie prosił, będzie pytało, czy zamienić pliki.
O, śmiga, śmiga. Śmiga już normalnie, no. I co teraz trzeba zrobić?
No. No i teraz tak o. Zamknij już tego streama, bo już niepotrzebny.
No to jeszcze chwilę go zostawię. No możesz wyjść, bo ja będę miał, wiesz, dla ludzi może będzie też ktoś jak będzie na przykład nie wiedział.
Dobra. Dobra, okej. Tylko że no, nie chciałbym, żeby na przykład pokazywało, wiesz, na streamie jest pokazany cały ten zawartość tych, no nie, tych folderów, kurde, na TS-ie. Przeglądarki plików, no nie?
Dobra. Dobra, spoko. Więc tak o.